Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj będzie testowanko, testowanko rzeczy, które mi leżą, zalegają w szufladach. E, tak, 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 w ogóle dorobiłam się wspaniałego przyjaciela nowego na twarzy, którego już tutaj troszeczkę przykryłam, ale no linia idealna do tego, słuchajcie, żeby testować kremowy bronzer, tak, więc w ogóle jaram się, ale chociaż ta strona w miarę jest ok. Dobra, słuchajcie. Paleta Harry J Makeup, która została wypuszczona już jakiś czas temu, nazywa się Red Carpet, ale no ja mam trochę poślizg z niektórymi rzeczami i uznałam, że dzisiaj chciałabym pobawić się tą paletą, zobaczyć, jak będzie się mi nią pracować. W palecie tej znajdziecie przewagę błysku, mniej cieni e, w ogóle matowych. Oczywiście pokażę Wam tutaj, jak się prezentują te wszystkie kolory. E, uważam, że jakość cieni od Harry'ego jest naprawdę bardzo dobra. E, dostaniecie ją chyba w Kontigo, jak się nie mylę. E, natomiast no dzisiaj chciałabym się bardzo mocno pobawić, ale mam też jedną rzecz, którą też bardzo, <laughs> bardzo mocno chcę przetestować. Od Danessy Myricks, słuchajcie, i to się nazywa, uwaga, mój wspaniały angielski, Nite Chrome Flakes Multi-Chrome Gel for Eyes and Face. I mamy tutaj, to jest w odcieniu Lightning Bolt, jakoś tak. I to jest po prostu jakaś magia w butelce. Ogólnie może to stać, ostrość, ostrość, może to dla mnie, słuchajcie, stać. O, ja tak o zrobię, o tak, żebyście widzieli. O, teraz widzicie wszystko. E, może to stać dla mnie i po prostu służyć jako przycisk do papieru i ozdoba. Jest tak ładne i to jest tak multichromowe, że nie potrzebuję otoki żadnych cieni do powiek i na pewno chciałabym wypróbować ten błysk. No, zabieram się za testowanie, słuchajcie, palety z błyskami i nie wiem, czy w ogóle je użyję, bo tak strasznie chciałabym przetestować ten błysk. Dodatkowo dzisiaj będzie podwójne testowanie, bo i chcę na TikToka nagrać, jak również i na Instagram, bo ja jestem w trakcie poszukiwania zamiennika dla Was pomadek Diora. E, tych takich błyszczących z tą cekinowym wykończeniem. I Wy mi podpowiedzieliście, że Avon ma coś takiego. Jest to Power Stay e, Voltage Spark Lip Color. Zamówiłam w kilku odcieniach i chciałabym te wszystkie odcienie sobie też dzisiaj przetestować razem z Wami. Więc no tak się to prezentuje. Tak się to prezentuje, a co będzie, to wyjdzie w praniu, więc przyciągam Was bliżej, zapraszam serdecznie. Lecimy z tym materiałem. W ogóle słuchajcie, dzisiaj nałożę sobie, z racji tego, iż trochę muszę regenerować tutaj skórę i okolice pod moimi oczami, totalną nowość, która niedługo już będzie w sprzedaży. Clavier, słuchajcie, wypuszcza i to jest, myślę, świetna informacja dla wszystkich.
Hydrożelowe płatki pod oczy. Różne. sześćdziesiąt sztuk w opakowaniu w bardzo dobrej cenie. Słuchajcie, ja dzisiaj położę sobie te różane, bo tutaj na przykład mamy różane. Wygląda to w ten sposób. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jest również kwas hialuronowy, Gold Black Pearl, czyli wyciąg z złot, złoty wyciąg z czarnej perły, jak dobrze to tłumaczę. E, mamy witaminę C i coś, co mnie totalnie zaskoczyło, czyli płatki hydrożelowe na wieczorną pielęgnację z retinolem. Tak to wygląda. Bardzo ładne w ogóle mają opakowania. Wygląda to w ten sposób. Mamy tutaj szpatułeczkę. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że strasznie przypominają mi w ogóle w opakowaniach i w tym wszystkim e, płatki od Pixi. I tak to wygląda. Tu się jeden płatek przykleił. Dobra, tutaj mamy płatki. Ja przyklejam to zazwyczaj w tym kierunku. O, i położę sobie dzisiaj te płatki. I będę przechodziła do malowania oka. Szpatułka mega pomaga, słuchajcie, w oddzielaniu płatków. Są aż nasączone wszystkim, co dobre. Płatki zamontowane, taka dzisiaj będę. Osobiście lubię takie rzeczy. Korzystam też z płatków wielorazowych, ale strasznie mi się podoba przystępność, cena, mega plus, naprawdę. sześćdziesiąt sztuk płatków. No i wiecie, kładziecie sobie, malujecie się, zdejmujecie i ta skóra jest nawilżona. Czyli już nie muszę dodatkowej porcji kremu stosować, a jak się coś osypie, to na płatki. Baza na powiekach. Lecimy z tym makijażem. Zacznę od tego brązu, który nie jest jeszcze najciemniejszym brązem. I teraz biorę sobie kolejny brąz przejściowy. Tutaj podstawą w cieniach matowych jest duża baza neutralna, powiedziałabym. Dobra, czas na ten najciemniejszy brąz. Dam go tylko przy samej linii rzęs. Trochę wzmocnię.
Biorę sobie lepik, bo będę przyklejać błyski. I jest tu taki zielony, szmaragdowy kolor, który na pewno użyję. Przepiękny kolor. Mega mi się podoba. No i teraz w wewnętrznym kąciku też chciałam użyć właśnie z tej paletki, ale może teraz właśnie przejdę do tego dziwnego kremu z Danessa Myricks? Nie mam totalnie żadnych odczuć, nie wiem co to jest, czy to jest krem, ale raczej tak, dlatego że jak tego się dotyka, jest to taka pianka, okej. Będzie to budować na pewno strukturę. No przepięknie to wygląda, tutaj jest trochę za jasno dla tego cienia. Myślę, że w ciemniejszym pokażę swój większy potencjał. No to dobra, nakładam. Trochę jeszcze przyciemnię. To jest mój najbardziej zwichrowany, ale ulubiony pędzel do aplikacji takich rzeczy. Więc nie oceniajcie mnie. Strasznie go lubię. No pięknie to wygląda. Naprawdę wygląda to obłędnie. Idealne na Sylwestra. Mega. Widziałam, że marka Essence też coś takiego wypuściła. Jestem mega ciekawa, czy da się to kupić w Polsce. Jeśli to namierzyliście, to dajcie znać. Chętnie to kupię do testów. No coś pięknego. No jak to wygląda na powiece, to ja nie mam pytań. Dobra, jestem gotowa, żeby zdjąć płatki. Ja sobie lubię jeszcze tak resztką tego nawilżającego produktu przejechać. Dobra, płatki zdjęte, skóra mega nawilżona pod oczami. Uwielbiam te różane i bardzo, bardzo, bardzo polecam Wam jeszcze ten Black y, Nie black, tylko już Wam mówię, Gold Black Pearl. Też bardzo fajnie nawilżające. Jestem w trakcie testowania e, tych wszystkich płatków, żeby Wam więcej powiedzieć na ten temat, przygotuję osobny materiał. Natomiast na chwilę obecną różane i te top of the top. No dobra, wytuszowałam rzęsy i zaczęłam kleić White Duo dwójki, kilka trzynastek, dwunastkę, jedenastkę i dziesiątkę, żeby uzyskać efekt takich pełniejszych rzęs, z racji tego, iż musiałam tutaj zrezygnować z kreski. Jeśli chcecie kreskę, to najpierw zróbcie kreskę, a później połóżcie tego typu błysk, bo on jest taki mocny, glitterowy i dosyć mocno przytłaczający. Dlatego tutaj trzeba wcześniej pomyśleć nad tym, żeby kreskę zrobić. Ja tego nie zrobiłam, dlatego zdecydowałam się na mocniejsze rzęsy dzisiaj. No a ci, co wiedzą, to wiedzą, że jeśli chodzi o Clavier White Duo dwa, to są moje ulubione kępki ever. Marka Perfecta wypuściła dwa podkłady, Perfecta Glow Adapt i Matte Adapt. Jeden z nich to jest efekt glow na Twojej skórze, hialuronowy matujący fluid plus baza. Drugi natomiast jest perfekcyjne krycie i satynowy mat, witaminowy podkład rozświetlający. Można by było powiedzieć, czytając te dwa opisy, że jest to jedno i to samo, tylko w dwóch różnych butelkach. Mm, występuje on w trzech chyba odcieniach. Ja już tutaj rozpakowuję. Ups. Zobaczymy, czy ja w ogóle znajdę odcień dla siebie. Tak, występuje w trzech odcieniach. Ja często te podkłady widuję w Rossmannie na takiej szafce z innymi podkładami. Ja sobie chyba wypróbuję ten witaminowy podkład rozświetlający, jestem go bardzo ciekawa. Pokażę Wam wszystkie trzy odcienie, jak one się prezentują. A w następnym materiale może wypróbujemy ten mat. Jeśli będziecie zaciekawieni, zostawcie oczywiście informacje w, w sekcji komentarzy na dole. E, gdzie tu są kolorki? Halo? Kolorki. Dobra, tak prezentuje się odcień naturalny. Później jest naturalny beż. Nie wiem, czy idę w dobrej kolejności, ale potem jest ciepły beż. Mam nadzieję, że nie będzie mocno ciepły. Ok, to jest drugi kolor. Chyba idę w dobrej kolejności. I tak wygląda ten najciemniejszy odcień. No, jestem zmuszona użyć tego najciemniejszego teoretycznie koloru, ale nie jest on najciemniejszy, jeśli rozumiecie, o co chodzi. Zobaczmy ten podkład.
Trochę jasne, ale daje takie poczucie stapiania się ze skórą, więc może nie będzie tak źle. Zobaczymy, czy się go da budować. W ogóle śmiesznie pachnie świeżym praniem. Hmm. Zobaczymy, czy mi zakryje tego babola na policzku. Dobra, trochę przyciemnię, żeby pokazać Wam, jak wygląda struktura skóry. Faktycznie jest to podkład rozświetlający, co jest widoczne na pierwszy rzut oka. E, nie zakrył go w stu procentach, więc jest to średnie krycie. E, nie macie tu możliwości zbudowania pełnego krycia, ale krycie jest przyzwoite. Ładnie wyrównuje koloryt cery, no i ładnie wygląda na twarz. Jeśli chodzi o korektor, użyję sobie dzisiaj korektor, który znam, przyszedł w paczce P R-owej razem z H we wszystkich odcieniach. Wezmę sobie ten odcień sześćdziesiąt trzy. I tym samym korektorem jeszcze tego babola tutaj zamaluję. Dobrym patentem jest zostawienie na chwilę tego korektora, żeby tak troszeczkę wysechł i dopiero wtedy rozblendowanie, więc dajmy mu chwilę, niech sobie leży. A ja w tym czasie przechodzę do tych kremowych bronzerów, chociaż mówię, moja cera dzisiaj średnio nadaje się do kremowego konturowania, ale no dobra. Mamy odcień Cool i mamy odcień Happy. <laughs> Jedynka zimna, Happy chyba ciepła. Tak mi się wydaje. Zobaczmy te kolory. Tutaj mamy odcień jeden i tu mamy odcień dwa. Tak to się prezentuje. No i ja idę automatycznie w ten odcień numer dwa. Biorę sobie pędzelek Real Techniques, który mam milion lat. Rozcieram. Bardzo mocny. Czysta strona gąbki. Kurczę, czy tylko ja to widzę? Jest ok, ale nie wiem, coś mi, coś mi nie do końca leży w tym kolorze. Dobra, czas tego babolca tutaj zakamuflować przed położeniem bronzera i będę musiała bardzo uważać. Tym samym pędzlem trochę powyżej, ponad. No nie wiem, też macie takie wrażenie, albo już mi się dzisiaj wali w oczach, że ten kolor jest taki brudny? No nie wiem. Wiecie, kolor to jest kwestia indywidualna. Formuła jest lekka, ale co do koloru nie mam przekonania. Bo jak go rozblenduję, to tak miejscami jakby lepiej położył, miejscami gorzej. Jest ok, ale nie wiem, nie mam szału. Jest ok. Jest ok, jest ciepły, ale rozciera się do takiego bardzo dziwnego koloru. Z jednej strony jest ciepło, a z drugiej strony mam wrażenie, że tutaj mam tak z jednej strony trochę ciemniej, trochę jaśniej. Nie wiem, dajcie znać, czy używałyście i czy u Was działo się to samo, jeśli chodzi o te kremowe bronzery nowe z Hean. Um, nie wiem, nie jestem do końca jakoś przekonana. Użyję sobie różu. Jest to nowość na pewno tutaj na kanale, ale nie nowość dla mnie. Bardzo fajna formuła, jest to Watermelon Candy Cheeky Color Jam. Jest to taka formuła pianki, słuchajcie, yy, która przepięknie wygląda na policzkach. Jest to taka formuła, którą możecie już nakładać na upudrowaną skórę twarzy, ponieważ to jest takie piankowe, musowe wykończenie. Już próbowałam właśnie i na puder, i wszędzie, i nic się mi nie działo ze skórą. Przepiękny kolor. Wezmę puder, który mam sprawdzony, Givenchy Prisme Libre w odcieniu zero trzy. Czas dokończyć makijaż oczu i wezmę z palety Harry'ego. Wezmę sobie ten zielony, błyszczący kolor. Dam go tutaj w wewnętrzny kącik. Myślę, że będzie idealnie pasować.
Biorę też tę błyszczącą, ciemną zieleń i dam odrobinę właśnie w zewnętrznym kąciku, żeby połączyć. I teraz coś szalonego. Wracam do tego kremu, do tych flejków, płatków w kremie zanurzonych. No i będzie na bogato. Okej, dobra, opaska out, ale brakuje mi błysku na policzkach. Myślałam sobie, że do tego makijażu super wejdzie. Z Haus Labs e, Lady Gagi, ten różorozświetlacz i on ma kolor Fire Opal. Wiem, że część z Was kupiła e, po tym teście właśnie Haus Labs też sobie ten produkt, więc też go trzeba używać, jeśli rozumiecie, o co chodzi. I aplikuję go tak jakby róż, troszeczkę wyżej go dając, żeby mieć ten błysk. I użyję jeszcze mgły pudrowej, e, sypkiej w odcieniu zero dwa, by nabłyszczyć nos, trochę czoło, i trochę tutaj też rozświetlę. Do takich oczu to dzisiaj nie będzie pasować, słuchajcie, każdy makijaż ust. Dlatego y, z racji tego, że zamówiłam właśnie te pomadki z Avonu w trzech odcieniach, to teraz z Wami nałożę najjaśniejszy kolor, a resztę kolorów zapraszam prezentację na inne social media. Zostawię Wam linka pod filmem, bo podejrzewam, że prezentację tych pomadek wrzucę szybciej. Dobra, lecimy z tymi ustami. Wybrałam tą w odcieniu Nude Search, która ma się też błyszczeć i wygląda w ten sposób. No a usta, halo ostrość, usta obrysuję konturówką Daso Beauty i jest to numerek zero sześć.
Odczekam stosowną chwilę, zaczekamy sekundę, zobaczymy, czy będzie efekt tego brokatu. No dobra, chyba jestem gotowa. Czuję taką suchość i to dosyć mocno. Zobaczmy to. O, się klei. No, ale efekt to jest. No i to duży efekt. No dobra, myślę, że jestem gotowa, żeby dać Wam podsumowanie, jeśli chodzi o testy dzisiaj. Słuchajcie, paleta Harry'ego jest naprawdę bardzo fajna. Błyski są bardzo fajne. Trochę przeszkadza mi ta proporcja, że tutaj w tej palecie jest więcej błysku niż matu. E, natomiast muszę Wam powiedzieć, że dobrze się tymi matami pracuje i nie mam nim i nic do zarzucenia kompletnie. E, zróżnicowane błyski, taka świąteczna zieleń w środku. Mamy również dwa prasowane brokaty. E, są tutaj też takie granaty. Idzie tą paletą się pobawić i zrobić naprawdę ciekawy makijaż. Więc jeśli macie ochotę, to macie tutaj naprawdę różne wykończenia cieni. Polecam Wam serdecznie. Jeśli chodzi o podkład, który dzisiaj sobie aplikowałam na twarz, witaminowy podkład rozświetlający, będę się mu przyglądać. Ma bardzo ładne wykończenie i jest to produkt zastygający, no bo odczuwam jednak taką, wiecie, suchość po przypudrowaniu i zaciągnięcie. E, bardzo ciekawy produkt, jestem ciekawa jeszcze tego matującego. Myślę o przygotowaniu dla Was materiału pół na pół, pół na twarzy właśnie jakby ten rozświetlający, pół ten matujący i zrobić test całodniowy. Dajcie znać w sekcji komentarzy, co Wy o tym sądzicie. E, słuchajcie, pomimo tego, iż w dzisiejszym makijażu użyłam tego spektakularnego brokatowego błysku na powiekach, muszę Wam powiedzieć, że efekt jest nie do wytrzymania. E, nałożyłam tak, żeby nałożyć równomiernie, bo takie produkty potrafią się dziurować e, przy zasychaniu i choć efekt jest spektakularny, muszę Wam powiedzieć, to niestety, ale podczas ruszania powieką, jeśli coś tutaj się źle e, ułoży, czuję takie kucie w tym miejscu. Gdzieś tutaj jest więcej tych drobinek i już próbowałam sobie delikatnie skrobać palcem, ale nie chcę po prostu zrobić sobie dziury przed zrobieniem sobie <laughs> zdjęć do ikony. I muszę Wam powiedzieć, że efekt jest naprawdę fajny. Jest to taki produkt typowo artystyczny.
E, ale trzeba umiejętnie go nałożyć, ale no wiecie, no błysk jest po prostu z kosmosu. Dzisiaj usta się błyszczą, oczy się błyszczą, ale jest w tym wszystkim jakaś taka fajna równowaga. Jeśli chodzi o te kremowe bronzery od Hean, nie do końca podoba mi się właśnie ta formuła. Na pierwszy rzut idzie bardzo mocno, aplikuje się bardzo tak soczyście. Natomiast przy rozcieraniu kompletnie traci swoją moc i mam wrażenie, że będę go dokładać, dokładać, dokładać i dokładać. Ale jest to fajny produkt dla osób, które na przykład boją się kremowego konturowania, a chciałyby spróbować. I ta forma też jest taka o tyle fajna, że może służyć jako przyciemniacz do podkładu. Jestem ciekawa, czy do tego też by się sprawdził, więc jeszcze nie stawiam na nim krzyżyka i będę się mu dalej przyglądać. Co do pomadek e, tych z Avonu, to muszę Wam powiedzieć, że efekt jest dużo mocniejszy niż pomadki Diora. Ja oczywiście za chwilę jeszcze będę aplikować sobie dwa pozostałe kolory. Zobaczcie, jak się będą w ogóle zmywać. Efekt jest mało przyjemny, bo jest szorstki i brokatowy na ustach. W przypadku pomadki Diora jest o tyle fajnie, że dużo osób mówi, że e, za droga, przereklamowana. Tam formuła jest po prostu genialna, bo jest bardzo komfortowa na ustach i nie wysusza tych ust. E, e, wiecie, ten brokat jest taki minimalny, taki elegancki, powiedziałabym. Nie jest to taki po prostu uderzenie przyklejonego brokatu, tylko jest taki elegancki, subtelny blask na ustach. No tutaj mamy chamskie uderzenie brokatowe w przypadku tego koloru. Ja się kompletnie nie spodziewałam, że tutaj się pojawi niebieski <laughs> brokat. E, chyba wolałabym złoty. Chyba wolałabym złoty e, jednak. Natomiast no muszę Wam powiedzieć, że już mam efekt po prostu skorupy na ustach i przesuszenia, więc jestem taka nastawiona troszeczkę negatywnie em, do tej pomadki. Czuję niesamowitą suchość i nie wiem, czym to jest uwa- uwarunkowane. Czy jest to ta formuła, czy jest to po prostu ten brokat w takiej ilości, który daje nam, chcąc, nie chcąc, po prostu efekt szorstkości na ustach. Ja się dzisiaj świetnie bawiłam, testując dla Was te nowości. Czekam na Was jak zwykle w sekcji komentarzy, dajcie znać. No i koniecznie, słuchajcie, przetestujcie sobie, jeśli będziecie miały okazję, te nowe płatki hydrożelowe od Claviera. sześćdziesiąt sztuk w bardzo dobrej cenie. Myślę, że bardzo konkurencyjny produkt dla właśnie płatków Pixi, które są drogie. Mamy różne formy. Ja tutaj jestem jakby w trakcie testowania. Zaczęłam testować sobie ten Golden Black Pearl, natomiast dzisiaj przetestowałam sobie te różane i czuję takie fajne ukojenie i nawilżenie właśnie w okolicy pod oczami, więc jestem bardzo, bardzo na tak. Będę testować i będę pokazywać Wam częściej te produkty, myślę. Natomiast yy, tak się dzisiaj prezentuje make-up. Dajcie znać, co sądzicie. Czekam na Was w sekcji komentarzy i życzę Wam wspaniałego dnia. Trzymajcie się, hej!